Wojna pokoleń.
Cześć, z tej strony Grzegorz Kaźmierski, witam Was w podcaście Wojna Pokoleń. Będziemy dzisiaj rozmawiać dalej o scenie muzycznej i dzisiaj naszym gościem jest Wojciech Budny. Cześć Wojciechu.
Witam.
Na samym początku mam dla Ciebie takie kolokwialne i bardzo ogólnikowe pytanie. Będziemy rozmawiać o scenie muzycznej naszej lokalnej, czyli toruńskiej. I czy ty w ogóle czujesz, że taka scena muzyczna cały czas w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach istnieje i funkcjonuje?
Moim zdaniem w Toruniu nie ma takiej sceny, nie, nie istnieje. Jedynym takim elementem wiąż- wiążącym tych ludzi, muzyków, to są właśnie portale internetowe, ale stricte takiej nie ma sceny muzycznej. Scena muzyczna była w Toruniu, owszem, rockowa, ale ona, ona upadła wraz właściwie chyba z komuną. Ona, to ta scena się mieściła w, w klubie Odnowa. Tam wszyscy mieli wspólną salkę prób, oprócz Republiki, która miała ją oso- osobną, obok sąsiadowała, ale wraz z tym ta scena jakby upadła. Próbowano to od-, odnawiać, ale, ale z, z różnym powodzeniem. Według mnie ta scena już nigdy nie powróciła.
Ale mówisz, że w latach osiemdziesiątych scena muzyczna w Toruniu funkcjonowała. Czy byłeś częścią tej sceny?
Byłem częścią, ale nigdy nie byłem muzykiem. Po prostu byłem fanem muzyki zawsze i do dzisiaj jestem. I muzyka zawsze właściwie nawet utrzymuje się, można powiedzieć, z, muzy- z muzyki przez jaki, właściwie, bo teraz prowadzę, znajduję się w sklepie muzycznym, a wcześniej prowadziłem program muzyczny o tej samej nazwie, której, którą nadał, nadałem teraz sklepowi płytowemu.
Czyli w Muzycznym Kramie.
Tak.
Muzyczny Kram jako program telewizyjny funkcjonuje już blisko dwadzieścia pięć lat. Mógłbyś troszeczkę opowiedzieć, jaką dokładnie funkcję tam robiłeś, jakie zespoły się pojawiały, jaka to była, wiesz, jaka to była grupa odbiorców waszego programu?
Można powiedzieć, że ta, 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 ten muzyczny kram miał też starać i, i właśnie budować od, na nowo tą scenę muzyczną toruńską. Czy się to udało, to nie wiem, ale funkcjonujemy rzeczywiście od ćwierć wieku. Pierwszy odcinek miał miejsce jesienią dwutysięcznego roku. Akurat pierwszy odcinek to była relacja z Jachfilmu, ale powiedzmy jakieś tam elementy toruńskie były też, bo, bo, bo sam Jach był, był kiedyś że tak powiem, nadwornym grafikiem klubu Odnowa i wyemigrował do Trójmiasta, gdzie, gdzie zaczął, związał się z Magdą Kunicką i otworzyli festiwal Jachfilm teledysków.
A ty z Jachem Paszkiewiczem współpracowałeś niejednokrotnie.
Tak, z Jachem świętej pamięci, niestety Jachem współpracowaliśmy prze, przez ostatnie lata jego życia. Byliśmy, to była bliska współpraca. Organizowaliśmy w Wojewódzkim Ośrodku Animacji Kultury warsztaty y, teledyskowe i, i produkowaliśmy również y, na przykład dla Butelki wideoklipy.
Tworzyliście, organizowaliście warsztaty stworzenia teledysków, w których występowali i brali udział też muzycy. Muzycy często lokalnej sceny, prawda? Jak to wyglądało?
Z lokalnych y, twórców to, to, to miała, miała miejsce współpraca z zespołem Bikini i Kobranocka, po, po, po której zostały ślady oczywiście w postaci Lecą papierki teledysku Bikini i Niech żyje rewolucja y, grupy Kobranocka.
Czyli mamy Bikini i mamy Kobranockę, czyli dwa zespoły, które bardzo mocno odcisnęły się na już ogólnopolskiej scenie muzycznej, ale z Torunia się wywodzą.
Tak.
I jak myślisz, oni tworzyli tą scenę muzyczną, nie tworzyli, tworzyli raczej mit, legendy jakiegoś polskiego rocka, punk rocka, czy raczej byli dostępni i, i, i współdziałali z, z, z lokalsami?
Oczywiście, że współtworzyły, aczkolwiek one się wyminęły trochę, bo, bo kiedy Kobranocka powstawała, to Bikini kończyła tą główną, pierwotną działalność, ale on, to były zespoły, które grały w salce zero jedenaście w Odnowie, miały wspólną, wspólną salkę prób. Są nawet jakieś zachowane archiwalne materiały na pierwszych takich V H S-ach. Ja właśnie nagrał Kobranockę z próby, ja nagrałem, czy tam ktoś tam nagrał z, z ekipy zespół Bikini. Także, także w, w, i tam w tej salce grała jeszcze Rejestracja oczywiście i parę innych zespołów.
Czyli jesteśmy przy temacie sali prób. Sala prób jako taki mikrośrodek kultury, scalający różnych muzyków. Myślisz, że taka sala prób w latach osiemdziesiątych w Odnowie pełniła funkcję takiego scalacza?
To znaczy, tu trzeba by powrócić jeszcze do, do może do, do starej Odnowy, która się mieściła w dworze Artusa, to tam to wręcz po to, żeby dostać salkę prób, to trzeba było zagrać jeden koncert w miesiącu. Także to, to, to ewidentnie już to, tą scenę budowało, te, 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 ten wymysł właśnie Waldka Rudzieckiego, ówczesnego kierownika klubu Odnowa. Później wraz z przenosinami na Bielany klubu Waldek przeniósł się na Trójmiasto, gdzie, gdzie stworzył trójmiejską scenę muzyczną, a w Odnowie z, Już kierownicy się inni zmieniali, ale, ale ta salka pozostała do, do, do końca lat osiemdziesiątych wspólna, czyli tam grały właśnie Kobranocka, y, rejestracja, Bikini, które się czasami reaktywowało, Snajper, parę innych jeszcze zespołów. To, to właściwie to Nocna Zmiana Bluesa jeszcze jest z Torunia, ale on, oni, oni nie byli bezpośrednio z, z, związani z klubem Odnowa.
E, Słuchajcie, przypomnę wam, że dzisiaj rozmawiamy z Wojciechem Budnym. E, Jesteśmy w sklepie płytowym Muzyczny Kram. Muzyczny Kram to był również, jest program muzyczny, telewizyjny, który od niemal ćwierćwiecza jest emitowany w lokalnych telewizjach. Rozmawiamy o lokalnej scenie muzycznej, o tym, czy w ogóle scena muzyczna istnieje i funkcjonuje. Wojtek jest operatorem kamery i dla mnie, Wojciechu, jesteś trosz, troszkę takim archiwistą tego, co działo się na przestrzeni, no tak naprawdę nie ćwierćwiecza, a jeszcze dużo, dużo wcześniej, bo często przychodząc do ciebie, e, wyciągasz dysk zewnętrzny, laptopa i pokazujesz, co nagrywałeś. I możesz nam opowiedzieć troszeczkę, co tutaj w Toruniu e, nagrywałeś, jeżeli chodzi o ten, o ten muzyczny świat?
To znaczy, no, kiedyś to nagrywałem, w ogóle zaczęło się od nagrywania z prób Republiki w, w Odnowie. Oczywiście kamery jeszcze wtedy niestety nie posiadałem. Później wyemigrowałem do Niemiec na dziesięć lat w latach dziewięćdziesiątych, ale tam nie zapomniałem również o Toruniu. Zaprosiłem na koncert Kobranockę i, i w późniejszym terminie Republikę, której, które, które, które to koncerty zarejestrowałem już profesjonalnie na kamery telewizyjne. I, i następnie w tym w dwutysięcznym roku Grzegorz Kopcewicz namówił mnie na powrót do, do, do Torunia i powstał tak w ten sposób Muzyczny Kram. Dzięki też Piotrowi Krajniakowi z Woaku udało nam się to jakoś i Witkowi Albińskiemu z Bydgoszczy zaczęliśmy produkować ten Muzyczny Kram i emitować go na teren, na, na, w, przepraszam, na, na antenie regionalnej Telewizji Polskiej w Bydgoszczy. Jeszcze tu należy do, dodać, że Grzegorz Kopcewicz, który był wówczas producentem tego programu, sam otworzył w Dworze Artusa, czyli w Starej Odnowie, w, miejscu, w tym miejscu studio nagrań i, i wytwórnię Black Bottle Records. Także on ponagrywał bardzo dużo też toruńskich tych zespołów, Oklaski, czy, czy inni mówią Okejlaski, Kobranocki nagry- Kobranockę jakąś tam nagrywał, sporo płyt wydał, także, także, także nie, szkoda, szkoda, że to się skończyło.
Mhm, szkoda, że to się skończyło. Ja jeszcze mam taką cichą nadzieję, że Grzegorz Kopcewicz, który jest potocznie nazywany Butelką, też nam zawita w podcaście i będziemy mogli z nim porozmawiać między innymi o wytwórni, o, um, i o innych rzeczach, które tworzył w, w Toruniu. Ale jak widzę, wy jesteście ze sobą mocno powiązani. E, łączy was pewna jakaś przyjaźń muzyczna, tak?
Tak, i jakaś nawet współpraca. Wczoraj nawet do mnie dzwonił Grzegorz. Umówiliśmy się na najbliższą środę, że tutaj przyjedzie zespół i tu w piwnicy pod sklepem będziemy nagrywali teledysk.
Mhm.
Także będę musiał chyba przyspieszyć ten plan, że zagospodarujemy tą piwnicę na studio telewizyjne Greenbox.
Czyli, czyli jednak piwnica sklepu będzie funkcjonowała w innym wymiarze niż początkowo były założenia.
W rozszerzonym.
W rozszerzonym. Tak jak mówiłem, znajdujemy się w sklepie, w sklepie płytowym rozmawiamy z Wojtkiem. Sklep znajduje się w sąsiedztwie domu Mikołaja Kopernika w Toruniu, w zabytkowej kamienicy. Jakbyś miał opisać to miejsce, czym, czym ono jest dla ciebie?
Właściwie to w pewnym momencie nie chciało mi się do domu wracać, bo po prostu wywiozłem całą zawartość prawie swojego mieszkania tutaj, także to jest na pewno mój drugi dom, jeśli nie pierwszy. Jakbym mógł, to bym tutaj się przeprowadził, ale to, to, to nie, nie, nie są to warunki mieszkaniowe, ale świetnie się tu czuję.
Niestety realizujemy podcast, a nie wideokast, więc nie mogą Państwo zobaczyć tego całego anturażu, który, który nas tutaj otacza. Ale ja mogę powiedzieć, że wokół nas znajdują się setki płyt, znajdują się koszulki, które są...
Zapraszamy do fanpage'a albo po prostu na wizytę tutaj, na Kopernika szesnaście.
Oczywiście, jeżeli ktoś chce, no to też taką kryptoreklamę możemy zrobić, jeżeli ktoś chce zgłębić w ogóle wiedzę na temat muzyki, na temat yy, gramofonów, porozmawiać z ludźmi, którzy, którzy tą wiedzę muzyczną mają bardzo ogromną, to, to faktycznie tutaj powstał taki, taki mikroośrodek kultury, sklep z płytami, ale nie tylko, bo i są obrazy, i jest dużo muzyki, dużo rozmów, dużo spotkań i też dużo środowiskowych osób, tak możemy powiedzieć. Przewija się tutaj u ciebie dużo muzyków, przychodzą, pokazują swoje płyty.
Oczywiście, oczywiście tutaj z tych wszystkich wymienianych zespołów zawitali ludzie, podpisują nam te płyty na, na, na miejscu. Zresztą naprzeciwko tutaj jest słynny klub muzyczny, gdzie są koncerty. Dzisiaj gra Wojtek Konikiewicz, też Toruńczyk. Będą grali Milesa Davisa.
I pew-, te pewnie też tutaj zawita, podpisze jakąś płytę, także dzieje się.
Dzieje się. Dzieje się i to, i to w tym dobrym znaczeniu tego słowa. Wojtku, na, na samym początku zadałem ci takie pytanie, minę troszeczkę, pytając, czy scena muzyczna funkcjonuje, żyje i czy, i czy ty ją dostrzegasz. Odpowiedziałeś negatywnie, ale rozmawiamy już minutę czternastą. Ja słyszę, że jednak troszeczkę tej sceny tutaj można doświadczyć i zaznać w Toruniu.
No tak, to są różne takie jakby sytuacje, które konsolidują tą, tą, tą roz, roz, rozprzestrzenioną y, po różnych tam dzielnicach Torunia scenę muzyczną. Mi się wydaje, że, że z jednej strony internet dzieli, zamyka ludzi w domach, ale z drugiej strony łączy te, przez ten online i, i tak, tak, także, także sobie sam zaprzeczę, chyba ta scena jednak istnieje.
<laughs> Czyli jednak scena może, może istnieć, chociaż na pewno w innym wymiarze niż w latach osiemdziesiątych, kiedy, kiedy panowały inne realia. A jakbyś miał powiedzieć, co było dobrego w, w tamtych dawnych czasach, kiedy ty byłeś młody, miałeś swoją pierwszą kamerę i nagrywałeś próby zespołu Republika.
To znaczy kamerą nie nagrywałem, nagrywałem magnetofonem jeszcze wtedy.
A wtedy jeszcze magnetofonem.
Kasetowym, tak.
Okej.
No to w ogóle była po prostu rewolucja. To człowiek był młody, to chłonął, ale, ale, ale po latach myślę, że, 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 że rzeczywiście to, było, to, to, to były kamienie milowe, w, w te, które tutaj się odbywało. To było naprawdę centrum. Toruń był centrum naprawdę bardzo ważnych wydarzeń muzycznych. W całym chyba tutaj Europie Środkowo-Wschodniej, bo, bo, bo tutaj, tutaj przyjeżdżały zespoły i z całej Polski. Tutaj, tutaj miał próby Maanam, Kryzys. Tutaj były świetne warunki po prostu i ta scena rzeczywiście była, była tutaj dzięki głównie Waldkowi Rudzieckiemu bogata w, w świetne, w świetne zespoły i tutaj były pierwsze festiwale Nowej Fali, które teraz tutaj jakby przypominamy tak, tak od tego roku.
Okay. Wojtku, historia muzyczna Torunia jest bardzo rozbudowana, ale o historię trzeba dbać, pielęgnować i czasami o niej otwarcie mówić. I też takim ostatnim wydarzeniem, w którym i ty brałeś udział, był festiwal Powracająca Fala. Pełniłeś tam rolę dokumentalisty, archiwisty, jak to można określić?
Trudno mi powiedzieć, ja wspierałem po prostu tego człowieka, Krzysztofa Waśniewskiego, który po prostu się za to zabrał i mnie o to poprosił. Ja, ja, ja rzeczywiście zarejestrowałem na, na kilka kamer ten, ten koncert, jest, jest już montaż jest na, na, na końcówce.
Ten, ten koncert, to wydarzenie okazało się po prostu sukcesem i wszyscy dopytują się i, i nalegają, żeby była kontynuacja, także są już pomysły na, na, na przyszły rok, także to będzie prawdopodobnie cykliczna, coroczna impreza kilkudniowa.
Cykliczna impreza, tak jak to było
Tak jak to było czterdzieści lat temu.
kiedyś. <laughs> Tak jak to było lat trzydzieści czterdzieści temu, kiedy festiwal Nowej Fali tutaj w Toruniu funkcjonował.
Właśnie w dworze, w dworze Artusa, czyli w, w starym miejscu odnowy.
Ten powrót tego festiwalu znowu w Dworze Artusa wita. Mieliśmy pierwszą edycję, edycję, która była mocno nastawiona na postać Roberta Brylewskiego.
Na postać Roberta Brylewskiego, który był ikoną ty, ty, tej, tej nowej fali w Polsce. On był założycielem zespołu Kryzys, później, później Brygady Kryzys, zespołów Izrael, Falarek Band. Był producentem, graficiarzem, autorem tekstów, producentem. I przede wszystkim najsmutniejsze jest to, że całe życie walczył z, z, z przemocą, a zginął pobity na śmierć.
Niestety to jest historia bardzo tragiczna, ale jednocześnie jest to osoba, która ukształtowała wiele pokoleń e, muzyków. E, Ty miałeś przyjemność Roberta nagrywać
Nagrywać, poznawać wielokrotnie, tak. W ogóle jeśli chodzi o Roberta Brylewskiego, to muszę powiedzieć, że, że szczególny sentyment, sentyment mam do Roberta, bo to był pierwszy koncert, na którym ja byłem osobiście po prostu. To był Kryzys właśnie w siedemdziesiątym dziewiątym roku na Tortorze tutaj w Toruniu.
na Tortorze, czyli na...
Na, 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 na lodowisku, ale oczywiście to było latem, więc <laughs> lodu nie było.
Lodu nie było, ale był zespół Kryzys.
Był zespół Kryzys jako gwiazda takiego fest, nie wiem, wydarzenia, nie pamiętam jakiej, o jakiej była w ogóle na to nazwa, ale tam jeszcze grał Stalowy Bagaż, Pastor Gang i Kasa Chorych. Jeszcze też ze świętej pamięci Ryśkiem Skibińskim.
Czyli to mamy lat, rok siedemdziesiąty dziewiąty.
siedemdziesiąty dziewiąty.
To był, to był początek twojej historii z muzyką?
Tak, tak, pojechałem na ten koncert z moją siostrą, rodzice się niepokoili, przyjechał po mnie ojciec.
<laughs>
Wstyd mi było, ale miałem jedenaście lat, więc teraz się nie dziwię.
No tak, byłeś, byłeś młody, więc kontrola wymagana. <laughs>
Tak, dokładnie. Ale odcisnęło to na mnie, na, na mnie bardzo duże piętno. Od tamtego czasu byłem innym człowiekiem.
Mhm. Czyli jakim człowiekiem?
Czyli człowiekiem zmian, wywrotowcem, nie wiem, punk Jak to nazwać, fanem muzyki nowej.
Mhm. I nic się nie zmieniło od siedemdziesiątego dziewiątego.
I nic się nie zmieniło, nadal mam świra na tym punkcie.
Mhm. Słuchaj Wojtku, a jakie plany u ciebie muzyczne? Jesteśmy w sklepie, sklep żyje, funkcjonuje. Ty cały czas dokumento- dokumentujesz, robisz archiwizację tego, co się muzycznie dzieje. Czy u ciebie będzie taki konstant? Będzie się cały czas to działo, czy planujesz jakąś małą rewolucję w Toruniu?
Nie, ja już, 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 już myślę, że rewolucje to, to, to dla młodszych pokoleń już są. Ja już bym chciał spokojnie sobie tutaj te płyty sprzedawać. Chciałbym tylko, żeby po prostu by klienci przychodzili i żeby to było jakiś, żeby, żeby mógł spokojnie opłacać rachunki z tego i by, będzie wszystko dobrze.
Czyli spokojnie żyć muzyką dla muzyki i z muzykami.
Dokładnie. I tego też wszystkim życzę.
Super. Dzięki ci, Wojtku, bardzo za rozmowę.
Dzięki.